Dzień dobry, dziś jesteśmy w Opolu, w Stegu Arenie, gdzie za kilka minut rozpocznie się mecz KPR Gwardii Opole z uczestnikiem Ligi Mistrzów, wicemistrzem Polski, zdobywcą Krajowego Pucharu, a więc z drużyną Orlen Wisły Płock. Nazywam się Adam Malina i serdecznie zapraszam do spędzenia niedzielnego popołudnia z krajową piłką ręczną. Znów Jędraszczyk, Kawka, Kawka, przerzut na prawe skrzydło, jest trochę miejsca, jest bramka dla Gwardii Opole. Dobrze przesuwają gwardziści. Trudną pozycję, Piroch, Piroch i jest pierwsza bramka. I już sunie atak Orlen Wisły, piękna bramka. Trener Jurecki każe się przygotować Mateuszowi Jankowskiemu do wejścia na boisko, ależ można było grać teraz z Dawydzikiem. Grymas na twarzy <laughs> Dawydzika, bo tego podania nie dostał, a w międzyczasie jest bramka numer 5. Pogubił się teraz lewo rozgrywający Gwardii Opole. Nie dał rady Adam Malcher i Tomasz Piroch z kolejną bramką na koncie. Gra pasywna, zasygnalizowana przez arbitrów. Wojdan Sosna! No i jak przełamać się to właśnie w taki sposób. Gwardziści w ataku. Sosna! Brawo! Fabian Sosna, ależ zagranie! Szanowni Państwo, cud, miód, malina, ta asysta i wykończenie. Zarabec, Słoweniec, przepraszam, na środku rozegrania, 91 rocznik, w przyszłości THW Kiel czy Celie Piwowarna Laszko. Ależ luz, ależ spokój, ależ przegląd pola. No nie wypadało tego popsuć. Wzmaga się doping dla miejscowych. Oszukane koło, piłka nie trafiła do Wandzela, Jędraszczyk, ależ klasa, ależ popis. Znów on przy piłce, ostrzeżenie o grze pasywnej, jest trochę miejsca, Zarabec, jak on dostrzegł tu jeszcze obrotowego. Ależ włączył turbo teraz Fabian Sosna. Oszukane koło znów, piłka nie trafiła do obrotowego, czy czekało, jest mnóstwo miejsca na skrzydle, to musi być bramka, jest trafienie Mateusz Wojdan, 9-13, ostatnie sekundy, trzeba szukać rzutu z dalekiego dystansu, ale na posterunku Adam Malcher. Fazekas, ależ teraz zatańczył tutaj przed Mateuszem Jankowskim. Oj, teraz nie można było odgwizdać faulu w ataku, absolutnie. Tutaj za dużo dodał od siebie Marcel Sroczyk. Zarabec, Zarabec, Mateusz Jankowski, kapitalny blok. Daleko, daleko od bramki Antoni Łangowski napędził się, ależ huknął, ależ kapitalna bramka. Fazekas znów doskonale wypatrzył na skrzydle Michała Daszka. Takie akcje trzeba bezwzględnie zamieniać na trafienia. Atak Fazekas.
Teraz zaskoczony Wojdan tym podaniem. Kawka. W końcu piłka trafia do Mateusza Jankowskiego i jest gol z obrotu. Mączka raz jeszcze. Świetnie, doskonale, wybornie. Przesunięty Michał Daszek, ostrzeżenie o grze pasywnej. Wiktor Kawka, jest miejsce. Fabian Sosna wrzucił piąty bieg. Jest numerem 21 na środku rozegrania. Po raz pierwszy dzisiaj Kiryl Samojla, Białorusin. O nim pomówimy za chwilę, albo właściwie nie będziemy czekać, bo sam wywołał się do tablicy. I znów należy pochwalić Samojlę. Brawo i proszę zobaczyć, ofiarnie interweniuje, wywalczył piłkę dla swojego zespołu. Jest szansa przed skrzydłowym, nie ma bramki, ale dobitka już skuteczna. Daszek kontra Ałaj. Pierwsze tempo i Jakub Ałaj górą. 5 sekund, trzeba się śpieszyć. Przeczytał zamiary Fabian Sosna, czy jeszcze zdąży? Pusta bramka i ten gol jest uznany 25-30. Nie było niespodzianki, Orlen Wisła wygrywa. Fabian Sosna, zawodnikiem meczu, 8 bramek. W imieniu koleżanek i kolegów z Emocji TV zapraszam do oglądania kolejnych meczów Orlen Superligi Kobiet i Mężczyzn na naszej antenie. Przed Państwem jeszcze statystyki. Kłania się Państwu nisko Adam Malina. Miłego wieczoru i udanego tygodnia. Do usłyszenia.